Tutaj jest błotniczek, na którym znajdą się wasze ksywki. Ma ktoś taki motocykl? No ma ktoś, ma ktoś, no nie ma. Uwaga, uwaga, a teraz tak. Oryginał, stan przejściowy, no i najważniejszy efekt końcowy. Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku będę tuningował mojego pitbike'a M R F sto czterdzieści S M. Będzie to typowy tuning optyczny, więc wleci okleina z moimi sponsorami, no i z wami. Jak zawsze, tutaj, tutaj, no i idziemy oklejać. Czyli biorę pita i jadę z nim do warsztatu. Pitbike w warsztacie, więc mogę zabierać się za oklejanie. Ostatni look, zanim zacznie wyglądać inaczej. Oczywiście lepiej. Tutaj jest błotniczek, na którym znajdą się wasze ksywki. A tu plastron, na którym znajdzie się mój numer. A tak wygląda cała okleina. Tu właśnie w tym kartonie znajdują się czyste, nieoklejone plastiki, więc teraz te oryginalne muszę z M R F-a zdjąć i założyć te, by można było je okleić. Najpierw odkręcam lewy boczek, a później prawy. Pyk, jedna śrubka jest. Jest i druga. To lecę teraz z prawym boczkiem. Pyk. Druga śruba od prawego boczka. I ciach. Następna śrubka jest. A teraz tyłek i zaraz powinny wszystkie plastiki razem z siedzeniem wyjechać. Ostatnia śrubka odkręcona, więc teraz można zdjąć wszystkie plastiki. Tak więc uwaga. O, coś poszło, mocno idzie. O, dobra, wyszło. No i mamy. Mogę zabrać się za rozbieranie wszystkich plastików. Widzę, że tutaj są na krzyżaki, więc biorę śrubokręt. No i odkręcam wszystkie po kolei. Pyk, jedna. No i wyjeżdża druga. Tu jest trochę ciężej, więc we-, wezmę sobie mniejszy śrubokręt. Mam takiego malu-, malutkiego pypcia, więc nim teraz mogę tu odkręcić. No i tym to jest tak łatwo, że to szok. Plastik, no, jest, sam wyjechał, więc proszę bardzo, jest. No to rozkręcam dalej. Pyk. Są w miarę małe śrubki, więc szybko się je odkręca. Jest git. O, tu nawet pozostałości po folii, więc przy okazji się je zdejmie. No, cyk. Tu jeszcze dwie i tutaj jedna. I ostatnie dwie.
Cyk. I uwaga, cyk. No i mamy siodełko samo. Odkręcam teraz plastron, ale jeszcze najgorzej, bo trzeba tutaj zdjąć, więc lecę dalej. Już na dobrą sprawę mogę sobie ułatwić zadanie i zdjąć z linki, więc teraz tutaj szybko już na stole poradzę sobie z drugą. No i ostatni plastik, który będzie ciężki do zdjęcia, bo trzeba się mocno schylić pod motocykl, czyli przedni o, e, błotnik. I najgorzej, bo to są trzy śrubki aż. No i są śrubki, oczywiście lądują do pudełeczka, by znowu nam się nic nie pogubiło. I tak to wygląda. Mamy tutaj <laughs> stertę oryginalnych plastików. No. <laughs> Pitbike rozebrany, a teraz tylko czeka na ubranie nowych szat. Oryginalne plastiki zdjęte, więc teraz mogę założyć białe. Przypał. <laughs> Inne plastiki, bo te tutaj się łączą z tymi boczkami, a te oryginalne właśnie się tutaj łączą, a te, które kupiłem, właśnie tutaj nie mają tych takich y, miejsc na śrubki, więc się nie połączą. Jak widzieliście, plastiki nie pasują do mojego pitbike'a. Najprawdopodobniej dostałem od starszego modelu, więc jutro pojadę do Pitbike Store Poznań, wymienię je na prawidłowe i mam nadzieję, że już wtedy będę mógł dokończyć mój tuning optyczny. Zatem była szybka akcja. Pojechałem, wymieniłem, dostałem właściwe nówki plastiki, no i mogę tuningować dalej moją M R F-ę. Tak to wygląda. Białe plastiki. Wszystkie oryginalne plastiki do kartona. No i ciach, wszystko ładnie wejdzie. Pięknie, cudownie. I można odstawić na półkę. No to teraz przechodzę do czynności, na której ostatnio stanąłem, czyli przykręcaniu plastików. I to już wiem, że na pewno będą pasować. Plastiki gotowe, więc można je założyć na motocykl. No to jadę z przykręcaniem. Jedna śrubka. Na razie. Pierwsza będzie od baku. No i druga. Dobra, git. Ostatnie dwie śrubki od baku. Dobra, jedna strona. Kurde, idę z tym jak burza normalnie. Ostatnie dwie śruby i gotowe. Oj, już mocniej nie mogę. Dokręcone. No to teraz ostatnie dwie rzeczy, czyli przedni błotnik i plastron. No to do boju. Trzy śrubki i jechana.
Już widzę normalnie, jak jest złożony. Na razie białasek. Błotnik siedzi. No i ostatnia rzecz, czyli plastron. Lecę. No i proszę bardzo, zobaczcie białaska. Tak moim zdaniem, tak jak wyglądał, to teraz wygląda tak trzy na dziesięć. Plastiki białe założone, więc teraz trzeba je potraktować benzyną ekstrakcyjną. Po to używam benzyny ekstrakcyjnej, by porządnie odtłuścić plastiki i żeby dobrze przykleiła się do nich naklejka. No, wyczyszczone, można oklejać. Teraz przejmuje pałeczkę tata, który nie jeden motor okleił w swoim życiu, więc to pójdzie szybko i bezboleśnie. Od czego zaczynamy?
Zaczynamy od plastrona. Skoro jest wszystko odtłuszczone, możemy teraz ładnie go zamocować. Ok. To jest dobra folia. Zrobimy, zro-, robimy to na sucho.
Eliminacja bąbelków, a także zagięć. Tata mówi, że dobra folia, to na pewno jest dobra. Ładnie się klei, tak?
No, dobrze się układa i dobrze powietrze wychodzi.
Eliminuję.
No, wychodzi.
Uwaga! Pyk! Pierwsza rzecz naklejona, czyli plastron i od razu inaczej wygląda.
Dobra, lecimy dalej. Skoro jesteśmy w przodzie, na przodzie, to lecimy z błotnikiem. Dobra, trzeba złapać.
To jest mała naklejka, więc pójdzie chyba szybko.
No, zobaczymy. Najpierw trzeba złapać dobrze środek. Co nie jest takie proste właśnie.
To nie jest takie proste. No. Kurde, profesjonalnie teraz to wygląda.
Wszystko.
Normalnie profesjonalna okleina, profesjonalny rider, profesjonalny kombinezon, profesjonalne rękawiczki, profesjonalne buty, no i kask.
I profesjonalny oklejacz.
No i profesjonalny oklejacz. No. No i kolejna rzecz załatwiona. Zobaczcie, jak tutaj przód wygląda. No mi mega siedzi, a tobie? Tata tutaj leci od razu z boczkiem, kurde wielkim. No lecisz jak burza. No a to tu tak wygląda. Pyk, duży napis Furygan, Speed Day, cyk. A z przodu tak. Fury, Furygan sześć dwa dziewięć Junior. Motocykl M R F sto czterdzieści S M. Tutaj na dole Sport T V. Kontynuacja tego. Gmoto kropka P L. Następny Furygan, Gmoto, logo Junior Sport, no i napis M R F. No generalnie mi to mega siedzi.
Mega. Czarna naklejeczka, proszę tu pokazać.
No widzisz.
Pyk, ready to fail moto, oczywiście musi być. No i jeszcze logo Moto Extreme. No i siedzi, proszę bardzo, jak to fajnie wygląda. Dobra, to tu leci z następną naklejeczką. Teraz to będzie ta tutaj. Pyk, no i coraz lepiej to wygląda. Znaczy ogólnie już mega to wygląda, ale coraz lepiej. I proszę bardzo, gotowe. Cyk. Dobra, lecimy dalej z boczkiem. Będzie to tutaj, numerek sześć dwa dziewięć. No i tatuś profesjonalny oklejacz leci dalej. A co, nie ma zamulania. Ale jak to tatuś nie da rady?
Chyba da.
No, jakby nie dał, no to by była lipa. Na razie to nie wygląda, więc jeszcze to. Dobra, nie ma co obijać, owijać w bawełnę, tato leci dalej. I zaraz będzie skończone. I uwaga, zobaczcie, jak to wygląda. Pięknie zrobione.
Dobra, lecimy teraz szybko z drugą stroną.
A zobaczcie to. Tu jest białe i zobaczcie, widzieliście kiedyś taką sztuczkę? No to patrzcie. I pyk! No i teraz to siedzi. Tylko wiecie, kogo tu brakuje? Was, więc już to robimy, tatę, nie?
Jedziemy.
Nie ma owijania w bawełnę. I uwaga, lecicie na błotniczek w M R F-ie. Jak dobrze wam się siedzi? <laughs> Proszę bardzo. No, jakbym miał tutaj was wszystkich wymieniać, to do jutra bym wymieniał. Ma ktoś taki motocykl yy, z widzami? No ma ktoś, ma ktoś. No nie ma.
Dobra, jedna część siedzi, teraz boczki. Dobra, siedzi.
Siedzi, siedzi. Dobra, nie będziemy was tutaj dłużej trzymać. Tutaj, uwaga, zaraz się pojawi. I uwaga, pyk, zobaczcie, dzieło skończone. No i osłony goleni. Lewa strona i prawa strona. I zobaczcie, jestem mega najarany, bo cały M R F skończony. No przecież on pięknie wygląda, no kurde. A teraz ostatnia czynność, czyli na plastronie tutaj trzymanie linki. No normalnie tak nie może być, coś nie pykło, bo idealnie mocowanie linki weszło na G-moto. A, co za pech. <laughs> No co za projektant. Normalnie nie wiecie, jaka to jest satysfakcja dokręcić ostatnią śrubkę i Zakończyć projekt! Zobaczcie, jak to świetnie wygląda! Teraz z grubsza zobaczcie, jak to wygląda w garażu, a jutro z rana pokażę Wam, jak to wygląda w świetle dziennym. Uwaga, co najważniejsze, tylny błotnik zapełniony wami. Z serio, zatrzymajcie sobie film i zobaczcie, czy znajdziecie siebie. Jak tak, to super. Jak obiecałem, tak też zrobiłem. Więc macie go teraz w świetle dziennym i napiszcie w komentarzach, czy wam tak samo się podoba, jak i mi. Nara!